Cześć Wam wszystkim. Przez kilka lat mieszkałem na takich właśnie y, kwaterach agencyjnych, mieszkaniach firmowych, więc y, nauczyłem się paru rzeczy. Nauczyłem się tego, co przeszkadza innym, co mi przeszkadza, co innym tak samo. Mm, jakich, jakich zasad najlepiej się trzymać, żeby po prostu żyć, żyć z obcymi, no bo to obcy ludzie przeważnie dla Was są ludźmi, żeby jeden drugiemu nie wchodził, jeden drugiemu nie przeszkadzał. Najważniejsze to jest, wiadomo, dogadywać się, rozmawiać ze sobą, co przeszkadza, co, co nie przeszkadza, czy to, czy tamto. Jak trafi się na naprawdę na dobrą, na dobry domek, to wtedy fajnie się żyje. Mieszkałem parę razy właśnie z naprawdę normalnymi ludźmi, z którymi wszystko dało się dogadać i nie było żadnych konfliktów. Nawet można sobie z nimi było w jakiś weekend, kiedy wolne było, siąść, wypić jakieś piwko i, i naprawdę fajnie się spędzić czas. Niestety nie trafia się zbyt często na, tak, na taką dobrą ekipę, jeżeli mieszka, mieszka na, na, na domku cztery pięć osób. Ja ogółem jak mieszkałem, to mieszkałem w domkach właśnie nie więcej niż tyle osób. No zdarzyło mi się tam raz, było więcej, ale, ale generalnie cztery, cztery osoby przeważnie były na, na domku czteropokojowym. Wiadomo, że jeżeli pojedzie się e, przez jakieś, no na, na, na gorszą jakąś pracę, do gorszego biura, to wciskają naprawdę dużo ludzi do, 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 do tych kwater. Najgorzej jak się mieszka w hotelach jakichś takich robotniczych, gdzie tam jest spęd ludzi, no jest, jest wtedy mm, trudno przestrzegać tych zasad. W ogóle tam chyba nawet nikt się tym nie przejmuje. Na szczęście nie miałem takiej e, sytuacji. Dużo ludzi opowiadało, jak to wygląda, więc e, generalnie powinniście wiedzieć, jak to wygląda. Słuchajcie, przede wszystkim pierwsza zasada, którą musicie przestrzegać, bo to zaczniemy od razu, lecimy, żeby ten, ten odcinek nie trwał dwie godziny. E, porządek, słuchajcie. I, i możecie różnie sobie, różnie sobie o tym myśleć, ale porządek. Generalnie porządek we własnym pokoju e, trzeba też mieć. E, ktoś by pomyślał, zamykacie i nikogo nic nie interesuje. Nie, z, z biur chodzą ludzie, e, którzy sprawdzają czystość domu, wystawiają punktację i, i to jest powód właśnie, jeżeli przez długi czas nie będziecie utrzymać porządku. Ja rozumiem, że gdzieś tam będą, będziecie mieli rzucone skarpetki czy, czy spodnie gdzieś nieogarnięte, to nikt się o to nie będzie czepiał, ale wiadomo, jak będziecie mieli straszny bałagan, pudełka po pizzy na przykład z kawałkami jeszcze leżących pizzy, czy gdzieś tam y, zamówicie spaghetti czy coś i jeszcze resztki będą zostawać, to pod łóżkiem będzie leżeć, butelki się walać, no to po, po dwóch, trzech ostrzeżeniach po prostu zostaniecie usunięci z tego, z tego mieszkania, z tego pokoju i podziękuję wam, w ogóle podziękuję wam z pracą tak samo. Więc przede wszystkim porządek jest bardzo ważny. Jeżeli jest dobra ekipa, dogadać się co weekend, wziąć, po prostu ogarnąć. Jeden sprząta tam kuchnię, drugi korytarz, trzeci coś tam łazienkę. Jakoś to można tak się dogadać, jeżeli jest normalna, normalna załoga, tak?
Następny punkcik, następny, bo to wiadomo, w tym pierwszym porządek, no to, no to można, można długo o tym gadać, ale wszyscy wiedzą generalnie, o co mi chodzi. Punkt drugi, słuchajcie, w kuchni są garki, talerze, yy, jakieś sztućce, to wszystko jest do wspólnego użytku. Niektórzy przyjeżdżając uważają, że jak on sobie pierwszy weźmie taki garnek, pierwszy weźmie sobie taką patelnię, to jest jego i on sam może tam trzymać co chce. I tacy ludzie sobie na przykład ugotują, ugotują sobie zupę w takim talerzu, w tak, przepraszam, w takim garku i mają ją na trzy dni. I następna osoba nie może tego garnka używać. No nie, nie, nie kochani, to tak nie działa. Eee, przede wszystkim można się dogadać z ludźmi, czy jeżeli jest więcej tych garnków, czy możesz sobie użyć taki garnek i na dłużej tam sobie trzymać. Eee, jeżeli nie, no najlepiej mieć swoje. Czasami sobie swój garnek przywieźć, skoczyć do sklepu, nawet nie trzeba przywozić, nie trzeba do sklepu, są miejsca, gdzie można kupić naprawdę za grosze takie rzeczy. Eee, będę to w przyszłości w innym filmiku mówił, gdzie można kupić naprawdę za bezcen, nie nowe, ale używane rzeczy, właśnie takie jak garki, sztućce, czy ktoś nawet by chciał, nie wiem, komodę do pokoju. To na pewno będę w przyszłości w jakimś filmiku. Jeżeli, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, jeżeli ktoś by preferował, no, chciałby usłyszeć taki filmik, gdzie, co i jak. Bardzo, bardzo by, by, by mi się przydał taki komentarz. Słuchajcie, i tak jak mówię, nie macie swojego, warto jest po prostu porozmawiać z ludźmi. To jest ważne, żeby być normalną osobą i jak, jak jesteście normalni, czasami ludzie po prostu mówią, ok, nie ma problemu. Następny, trzeci punkt, słuchajcie, to jest bardzo ważny punkt. Nie palimy w środku, w pokoju, nie palimy w salonie, w kuchni, nigdzie w domu w środku nie palimy. Słuchajcie, ja też byłem wieloletnim palaczem. Od kilku lat rzuciłem palenie. Bardzo dobrze się z tym czuję, że rzuciłem. Trochę żona mnie zmotywowała. I słuchajcie, nigdy też nie paliłem na kwaterze. Zawsze wychodziłem sobie na zewnątrz, jak na ogród, czy gdzieś się przejść, żeby po prostu nie przeszkadzać innym ludziom, którzy tam mieszkają i którzy, którzy na przykład nie palą, albo nawet ci, co palą, też przeszkadza. Ja na przykład jak byłem palący, męczył mnie, męczył mnie dym w domu. Mieszkałem w takiej, w takiej kwaterze jednej, tam wszyscy palili w domu. Praktycznie było dwie osoby, które nie paliły, resztę wszyscy palili. Tam pamiętam, to był pierwszy mój kontrakt, tam chyba dziesięć osób na tej chacie, było masakra. Słuchajcie, siekiera po prostu, można było siekierę powiesić w tym powietrzu, taka, taka, takie było stężenie dymu. I ja nawet jako palący nie cierpiałem tego, sam nie paliłem tam, wolałem wyjść stamtąd. I, i, i wtedy powiem wam szczerze, zrozumiałem właśnie, że to jest bardzo ważne. Generalnie nie pozwalają w żadnym agencyjnym yy, mieszkaniu czy domu, nie pozwalają palić. Jest zakazane palenie. Yy, I wszystko, dostajecie tak samo. Jedno, drugie, trzecie upomnienie, jeżeli nie, do widzenia. Nawet jeżeli teraz jest naprawdę taki, taki czas, gdzie ciężko z fachowcami, coraz, coraz mniej właśnie fachowców, ludzie po prostu myślą, że mogą wszystko robić. Nie, nieprawda, bo biuro, nawet jak potrzebuje fachowców, nie będzie sobie, nie pozwoli sobie na wejść na głowę. Jeżeli ktoś nie będzie się stosował do tych zasad, po prostu ich wyrzuci. Po prostu. Następny punkcik, czwarty. Słuchajcie, głośna muzyka, filmy. No to są też, wiecie co, ludzie przyjeżdżają i myślą naprawdę, jakby byli sami w tym domu. Puści sobie na fulla muzę, bo on coś robi w kuchni, czy ogląda film też, nie, nie zwracając uwagi na innych dookoła. Ja zawsze używałem słuchawek. Biorę sobie słuchawki, biorę, brałem, bo na dzień dzisiejszy już na szczęście nie mieszkam na tych firmowych kwaterach. Mam nadzieję, że nie będę musiał z powrotem do tego wracać. No może w przyszłości, jak wrócę do Polski, może gdzieś tam, ale, ale to, to nie takie, że miesiącami będę siedział na, z jakimiś ludźmi. Raczej tego nie planuję. Planuję raczej y, mieszkać w swoim domu, czy to tu w Holandii, czy to w Polsce. Nie y, dzielić, dzielić mieszkania z innymi ludźmi oprócz mojej rodziny, mojej żony i mojego kochanego synka. Więc y, wracając do tego, kiedyś właśnie zawsze miałem słuchawki ze sobą. Jeżeli coś oglądałem, yy, czy słuchałem, starałem się właśnie robić to na słuchawkach. Jeżeli yy, w domu byli ludzie, którym to nie przeszkadzało, bo jakąś muzykę puściłem, zapytałem się, robiłem coś w kuchni, leciała muzyka, nikomu nie przeszkadzało, spoko, nikt się nie rzucał, okej, jest w porządku, ale przyjeżdżając, po prostu dając muzę na fulla, słuchając sobie coś, co niekoniecznie może pasować innym, to jest brak tolerancji, to jest po prostu egoizm, myślenie tylko i wyłącznie o sobie. Następna, następne właśnie z głośną muzyką można właśnie połączyć piąte, imprezowanie ze znajomymi. No to raczej też nie na miejscu sprowadzanie sobie znajomych. Yy, oczywiście może ktoś przyjść was odwiedzić, ale zaraz robienie biby yy, z, ze znajomymi w salonie, gdzie też korzysta, korzystać z tego salonu chcą inni yy, mieszkańcy tego, tej kwatery. No trochę jest nie na miejscu. I takie sprowadzenie jakichś znajomych, zrobienie takiej grubszej imprezy, to nawet nie trzeba, nie dostaje się ostrzeżenia. Czasami po prostu po jednym razie jest wypad. Sam byłem y, świadkiem takiej sytuacji. Po prostu przyjechali z biura, tam się rzucali, przyjechała policja, wyprowadzili ich i tak podziękowali. Nie dość, że temu, który pracował u nich, to jeszcze podziękowali znajomym tak samo. Mieli później jakieś problemy, wywieźli ich, nie wiem co dalej było. Nie interesuje mnie to. Tak po prostu było. Komuś przeszkadzało po prostu, że że była impreza, ta, tam było grubo, tam, tam szyba poleciała w drzwiach wejściowych, tam krzesła porozwalane, tam było naprawdę grubo, butelki rozczaskane, więc, więc nie ma się co dziwić, że komuś to przeszkadzało. Słuchajcie, następny punkt. Numer sześć. Wspólna lodówka. No, no, niektórzy przywożą swoje lodóweczki, te małe, ale najczęściej są lodówki, jedna czy dwie wspólne. Wtedy dogadujemy się, kto ile, czy masz jedną półeczkę, czy dwie. No niestety tak to wygląda, nie możecie sobie kupić więcej rzeczy, żeby sobie pochować. Jeżeli chcecie, no oczywiście możecie kupić sobie lodóweczkę. Tak jak mówiłem, w, na, w niedalekiej przyszłości powiem Wam, gdzie można sobie takie rzeczy kupić. Naprawdę za niewielkie pieniądze, jeżeli będziecie planować oczywiście dłuższą przyszłość tutaj, ale możecie też kupić na parę miesięcy, a później to po prostu sprzedać tak samo w takich czy innych miejscach. Słuchajcie, następna, następna rzecz. Numer siedem. No, miałem takiego jednego gościa. Rozmowy przez kamerkę czy przez telefon. Słuchajcie, tacy ludzie są niesamowici. No masz prawo przecież porozmawiać z rodziną, ale taki gościu był ze mną. Nazwaliśmy go Norweg. Miał kamerkę, rozumiecie? I chodził i tak. I pokazywał żonie wszystkich, którzy z nim mieszkają. Bez wcześniejszego pytania, czy w ogóle, czy, czy, czy taka, czy masz sobie, życzysz sobie coś takiego, no bo kurde, siedzisz sobie w kuchni, kroisz, a on, o, to jest ten, to jest Grzesiek, to ten i trz, i ząg, co nie? I siedział w tej kuchni, kładł sobie ten telefon prze, prze, przed siebie, tu coś robił, wszystko, wszystko pokazywał, a, i tak gadali przez trzy godziny, co nie? No nie halo, to to dla mnie jest na miejscu. Ja, ja też wielokrotnie rozmawiałem przez telefon, przez kamerkę. E, starałem się, starałem się nie, nie łazić po całym domu, tylko gdzieś siadłem sobie albo w pokoju, albo w salonie, albo, albo w ogrodzie. Pogadałem chwilę. Jak było oczywiście więcej ludzi, to, to nie siadałem tam, żeby im też nie przeszkadzać, bo rozmowa z kimś na pewno przeszkadza, jak ktoś ogląda telewizję, czy też rozmawia przez telefon, to, to, to bez sensu po prostu sobie wchodzić w drogę. Niektórzy tego nie rozumieją. Ja teraz gadam. Co nie? Się zachowują, jakby jedyni na świecie mieli telefon z kamerką. Pamiętam, jak pierwsze telefony w ogóle wychodziły na rynek polski. Jeszcze takie wielkie cegły z antenkami, to wszyscy nosili na paskach, żeby każdy z daleka widział, widział, jaki ma telefon. I tak samo ci ludzie się zachowują. Jakby chciał się pochwalić, że on ma w ogóle telefon, co nie? I słuchajcie. No i pomyślcie sami, czy naprawdę wam też by pasowało, żeby siadł gościu koło was i wam pokazywał się, was, mm, swojej rodzinie. No trochę nie na miejscu. Numer, numer ósmy.
Czas na toaletę. Właśnie. To też, to też jest może śmieszne, ale po, ja powiedziałem, powiedziałem kiedyś wielu ludziom w ogóle powiedziałem, że mm, dla mnie najcenniejszą rzeczą, jaką mam mieszkając samemu we własnym domu, jest toaleta. Gdzie mogę pójść i sobie siąść. Nie, nie zważając na to, że ktoś inny, mam na szczęście dwie toalety, jedna jest na górze, druga jest na dole, więc jeżeli jedno, jedno siedzi w jednej toalecie, drugie może skorzystać z drugiej. Mieszkając na, na kwaterach, na firmowych kwaterach, właśnie to był duży problem. Duży problem był z tej racji, że ludzie, niektórzy po prostu też nie myślą. Jak on w domu sobie godzinę siedzi na kiblu z telefonem, przegląda sobie Facebooka, pocztę, Instagrama, YouTube'a i jeszcze czyta sobie wiadomości na Onecie czy na Wirtualnej Polsce, to nie znaczy, że on może tak samo robić na kwaterze mieszkając z innymi ludźmi, w szczególności jak jest na przykład jedna toaleta. Mieszkałem, mieszkałem jakiś czas temu, kilka lat temu mieszkałem w Eindhoven. Tam był taki, ja zawsze wcześniej wstaję, słuchajcie, ja zawsze, ja lubię wcześniej wstawać, rano się rozciągam, spędzam czas na czytaniu, rozciąganiu się i, i zawsze ten, ten godzinę, półtorej wcześniej chcę, no z półtorej godziny wcześniej wstaję. Spokojnie sobie śniadanie robię, zjeść lubię właśnie rano, nic na szybkiego, na spokojnie, toaleta. Słuchajcie, no i wstawałem zawsze wcześniej, no i taki gościu wstawał też dziesięć, a z piętnaście minut po mnie. Słuchajcie, nagle, nagle yy, i tak zawsze było, ja korzystałem z toalety, on przychodził, później, później on yy, i było ok. Ale nagle coś mu przestało, yy, przestało tam, przestawiło się w głowie. No pewnie nie chciał po mnie do toalety wchodzić. <laughs> No wiadomo. Ale słuchajcie, to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że gościu jak właśnie zaczął wstawać o tej godzinie co ja, czy dwie minuty przede mną. Jakoś tak, dwie, trzy minuty przede mną, jakby tak na, na złość. Eee, I nawet nie mogłem skorzystać z tej toalety, e, ja nie mówię już na dwójeczkę, tylko nawet się wysikać, e, bo on siadał i tam trzydzieści minut siedział, czy ile, e, nie zważając właśnie uwagi na to, na to, co robi. Ja mu zwróciłem uwagę, że, że to tak nie, nie, nie fajnie, żeby może jeszcze wcześniej wstawał, e, bo ja naprawdę dużo wcześniej wstaję, po co on wstaje mm, też tak wcześnie, tylko po to, żeby, żeby się zesrać. <laughs> No tak, to było takie, takie celowe, ale nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że, że właśnie ludzie nie myślą. Idzie do toalety i on siedzi. Siedzi tam, ja staram się po prostu iść, zrobić co trzeba i, wy, i wyjść. To nie jest żaden salon, to nie jest kanapa z masażem, żeby tam po prostu siedzieć Bóg wie ile. No jak? Po godzinie to chyba dupa zdrętwiała jest. Ile można siedzieć na tym kiblu? No więc to też jest bardzo ważne, żeby po prostu jak już idziesz do tej toalety, no to nie idź na godzinę, tylko idź, za, zrób swoje i wychodź, co nie?
E, następny punkcik, e, dziewiąty. Już znowuż wracam do kuchni. E, tutaj powiedziałem, powiedziałem o tych garnkach na, w drugim punkcie, garnki, talerze i takie inne rzeczy, ale chodzi o to generalnie o samą kuchnię. Czas przygotowywania posiłków. Jeżeli mieszka się mm, w kilka osób, to w większości yy, kuchenka ma cztery palniki. Jeżeli ktoś e, zaczyna robić na przykład w niedzielę obiad, jeżeli robi dwa dania, słuchajcie, no to te palniki są zajęte, tak? Na jednym palniku robi rosół, na drugim gotuje ziemniaki, na trzecim tam jakiegoś schabowego, no bo tak tradycyjne polskie, polskie żarełko, które uwielbiam, więc tak sobie to, tak sobie właśnie to mówię. Więc generalnie ta osoba zajmuje wszystko i mogłaby ta osoba właśnie dogadać się z innymi. I myśmy tak właśnie często robili. Słuchajcie, będę robił obiad, będę robił więcej jedzenia, zajmie mi to trochę, czy ktoś w tym czasie chce, czy później, czy wcześniej. Jakoś się dogadywaliśmy, żeby nie spędzać właśnie tego czasu tylko i wyłącznie na jakichś zgrzytach, co nie? Po to, żeby to wszystko ładnie, płynnie, no. Tak samo, tak samo niektórzy, dobra, używał dwa palniki, ale po prostu zajął całą kuchnię. Porozkładał wszystkiego, tego, tamtego, no, a druga osoba przychodzi, chciałaby nawet, nie wiem, kanapkę sobie zrobić, nie ma miejsca. To na to też trzeba patrzeć, bo, bo yy, sami będziecie mieli pretensje do, do, do takiej osoby, bo najczęściej to robią te osoby, które mają najwięcej pretensji. Oni są samolubni, egoistyczni, oni robią wszystko pod siebie, a jeżeli druga osoba zrobi tak samo, a nawet, nawet, yy, nawet trochę lepiej, to oni zaraz mają pretensje do tej osoby. Jak ty możesz, ja tu chcę coś robić tego, ale jak ta osoba to robiła, no to wszystko okej, co nie? Więc generalnie też warto, warto zwrócić na to uwagę, żeby, żeby po prostu nie wchodzić sobie w grę, w, w drogę, po prostu być, być w porządku. No i myślę, że ostatni punkt, dziesiąty, to też jest bardzo ważny, nękanie, żeby nie nękać swoich, swoich e, współlokatorów. Słuchajcie, może nie wiecie, o co mi chodzi. Bywały takie sytuacje, że w środku nocy jakiś niedopity gość łaził po pokojach i na przykład chciał pożyczyć pieniądze. Sam miałem taką sytuację. O pierwszej czy o drugiej w nocy chodził, żeby po prostu pożyczyć dychę, bo on chciał się napić, bo on nie miał pieniędzy. Co mnie to obchodzi w środku nocy, bo on, bo on nie ma. Słuchajcie, to jest nienormalne. Takie nachodzenie ludzi w pokojach w ogóle. Nie dopiłeś się, nie masz pieniędzy, twój problem, ale gdzie po prostu łazić, budzić ludzi w środku nocy? Albo nie wiem, jak ludzie są, mieszane są, mieszane są osoby, czyli kobiety, mężczyźni są w jednej kwaterze, no to takie nękanie na przykład dziewczyny drugiej. Też słyszałem jakiś czas temu jakieś, jakieś takie historie, że ktoś tam po prostu wszedł dziewczynie do pokoju bo chciał ją, no, chciał się z nią przespać. I, i tak po prostu ostentacyjnie wszedł i chciał mu jej się do, do łóżka wrębać. No to, to jest, to jest nie na miejscu, słuchajcie, to jest, to jest nękanie, to jest po prostu uprzykrzanie komuś życia. Jest takich historii mnóstwo. Możemy naprawdę znaleźć bardzo, bardzo da, taki, dużo takich historii, gdzie jeden drugiemu, wiadomo, jeden się nachlał, drugi, drugi nie pije, to ten go zaczął wyzywać, że jest, że jest yy, pizdą, czy, czy kimś takim, bo nie pije. Ja sam osobiście praktycznie nie piję, tak jak wam powiedziałem. Skończyły się czasy, gdzie w ogóle, gdzie w ogóle siadałem do, ze znajomymi jakimiś i, i chlałem do, do nieprzytomności. No nigdy nie chlałem do nieprzytomności, ale mi to już przeszło. Miałem dwadzieścia lat, może takie rzeczy robiłem. Mam już czterdzieści, zmienię, zmieniłem myślenie. Dwa, trzy razy w roku się napiję tam, tam troszeczkę, po prostu dla symbolicznie, żeby nie nachlać się. W Sylwestra też tam nie upijam się Bóg wie jak. Po prostu dwa, trzy drineczki. Niepotrzebne to jest mi do, do szczęścia. Ktoś powie, oho, oho, zaraz już będą wiadomo komentarze, może jakieś hejty, zapraszam. Będziecie tak, jak szybko napiszecie tego hejta, tak szybko zostanie skasowany, więc nie przejmuję się tym. Każdy ma swój wybór. Jeden lubi ćpać, chlać, szlajać się, drugi woli pracować na swoją przyszłość, robić to, co kocha i spędzać czas z rodziną. A rodzina jest najważniejsza, pamiętajcie o tym. Mam nadzieję, że dało wam to dużo do myślenia. Mam nadzieję, że będziecie przestrzegać tych punktów. Jeżeli ktoś z waszej, z waszej kwatery nie będzie się stosował do niektórych z tych, z tych punktów, porozmawiajcie z tą osobą. Jeżeli będzie wulgarna, agresywna w waszą stronę, nie czajcie się. Zadzwońcie do biura. Ktoś powie, a konfident. Nie, w tym momencie nie jesteście konfidentami, bo ludzie, ludzie, jeżeli nie potrafią żyć w grupie, nie potrafią żyć z innymi, to niech sobie żyją sami, pod mostem najlepiej. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Zapraszam do skomentowania. Skomentowania napiszcie może pod spodem, czy wy mieliście jakieś przygody z jakimiś yy, natrętnymi lokatorami, czy może mieliście jakieś naprawdę kiepskie, kiepskiej jakości kwatery, no to, to tego to już jest mnóstwo. Ale słuchajcie, mam nadzieję po prostu, że e, znajdziecie sobie fajną kwaterę, znajdziecie sobie fajnych ludzi takich jak ja nieraz miałem, z którymi można się dogadać i będziecie do mnie pisać, będziecie nawet e, jakiś filmik nagrać, który, który pokażecie mi w przyszłości, jak naprawdę spoko jest. Bo, bo są jeszcze normalnie ludzie, nie wszyscy są już skreśleni. E, jeszcze na sam koniec zapraszam do subskrybowania tych, tych co po raz pierwszy oglądają mój filmik. E, subskrybujcie pod filmikiem, takim przyciskiem subskrybujcie, nawet obok możecie nacisnąć wesprzyj za niewielką, niewielką opłatą możecie, możecie e, dostać troszeczkę więcej. Możecie ze mną popisać, czy porozmawiać, zadać jakieś pytania, na które, na które z chęcią odpowiem. To wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.